No, każdy złodziej życzyłby sobie, żeby doszło do likwidacji policji i do likwidacji służb penitencjarnych. No a koalicja 13 grudnia życzy sobie, żeby doszło do likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego i do ręcznego doboru sędziów. Nie wiem, jak to członkom koalicji 13 grudnia się spina, kiedy jeszcze jakiś czas temu biegali po Polsce w koszulkach z napisem Konstytucja, mając zarzut, że to politycy dobierają sędziów do KRS-u i to im oczywiście przeszkadzało, to ich zdaniem jest niekonstytucyjne i właśnie z taką skargą biegali do Unii Europejskiej. Natomiast w sytuacji, kiedy polityk, czyli minister sprawiedliwości wybiera prezesa sądu, ten prezes sądu wybiera przewodniczącego wydziału, a ten później może wybrać sędziów do danej sprawy, przecież mamy jawne ręczne sterowanie od najwyższej osoby w wymiarze sprawiedliwości do tego ostatniego sędziego, który jest w danej sprawie. Mamy prostą zależność zawodową, prostą zależność zwierzchniczą i nikt mi nie wmówi, że nie będzie to wykorzystywane.